Wczoraj prasowałem, dzisiaj już zbieram. Myślałem, że mi wejdzie na jedną lawetę. Tak szczerze nie policzyłem. Już byłem bardzo zmęczony, bo po tych kajakach. Ile tu jest tych sztuk? <laughs> I kurde, nie wejdzie mi na jedną lawetę, będę musiał tu drugi raz przyjechać, a tak to bym od razu zaprzągnął tatę i byśmy podjechali we dwóch. No ale już teraz on tam ma swoją robotę, ja mam swoją. Przyjadę tu po prostu, mamy jeszcze tamte dwa pola, to jak będziemy na tamte dwa jechać, to ja tu szybko skoczę lawetą i załaduję tę resztę, a on już pojedzie na tamte pola i sobie szybko ogarniemy temat, nie no bo tak będzie najlepiej. No, także robota idzie, już trochę kły się wytarły od słomy, to później się lepiej ładuje na początku, tak to wszystko. No my tym turem też dużo nie operujemy, więc on tam nie jest jakiś tam, wiecie, ten krokodyl nie jest jakby często wykorzystywany, praktycznie najczęściej właśnie w żniwa do ładowania słomy, no bo John Deere jest do tego stworzony, gdyż ma po prostu no jest ciągnikiem, nie? Ładowarka no nie jest stworzona do jeżdżenia z lawetą, więc ładowarka po prostu rozładowywuje. Ewentualnie czasami jak trzeba, to się coś pociągnie, ale staramy się tego nie robić, bo to jest sprzęt do pracy w większości tylko przy ładowaniu, rozładowywaniu, a nie przy jeździe, zwłaszcza na hydrostacie. Jeszcze Power Shift to tak, ale na hydrostacie no nie można tak się bawić, nie? Bo się go podjedzie i już jest koniec później pieśni i szkoda później ładowarki, nie? Widzicie, jakie piękne snopki mi wyszły wczoraj. Pomimo zmęczenia, no tak sobie tą prasę ładnie ustawiłem, że wychodzą normalnie sweet. Co ustawiłem? No znaczy prasie nic nie przestawiałem, tylko aparat od siatki trochę zgodnie z książką serwisową ustawiłem. I jest naprawdę fajnie. Bałem się, że mi się nie będzie chciała siatka puszczać, bo tam jest ten hamulec, że za bardzo to napiąłem, ale tak widocznie musi być. Że te, widzicie, ta siatka jest opięta na tym snopku idealnie, nie robią się żadne odkształcenia z racji na to po prostu, że no tak powinno być i widocznie tak pasuje, nie? No i też obracam siatka 125 ona jest, czyli widzicie nawinięte boki i owijam 4 razy, no bo jęczmień bardzo się puszy, I kruszy. Ja no tyle lat już prasuję, to wiem, że jak no nie zrobię trochę więcej siatki, to co któryś może pęknąć, a tego nie lubię, bo trzeba łazić później całym w kurzu od jęczmionki. To lepiej trochę zainwestować więcej pieniędzy, ten jeden obrót więcej na tych ilości, ale masz święty spokój, że ci te snopki nie pękną, czy w transporcie, czy po prostu od razu w polu i jest git. A tak się czasami człowiek, kurde, ja się namęczyłem pierwszego sezonu, bo mówię, nie no, 3 obroty siatki, 3-3 to jest, kurde, to jest dosyć, to coś jest nie tak, no. No ale nie, no po prostu różne prasy mają różne techniki tego zwijania, siatki, wiadomo, pasówka. Może ten snopek nie może, tylko raczej na pewno jest bardziej zbity. Ale no ma też swoje pasówka minusy i nikt o tych zawsze nie mówi, bo zawsze tylko wszyscy mówią pasówkę tylko brać, nie ma innej lepszej prasy. Ja mam uniwersalną prasę, jesteśmy z niej zadowoleni. Zresztą widzicie, jakie są efekty, jakie te snopki, jak te snopki wyglądają, jak są zbite i tutaj nie ma problemu żadnego. Do tego ci, co pracowali na prasie Krone, to wiedzą, z czym to się je i znają tą technologię i tutaj te prasy to naprawdę jest już taki, no nie do podważenia są, nie? Że to po prostu jest klasa sama w sobie i raczej nikt nie dyskutuje z tym, że prasy Krone są jakieś słabe, bo po prostu one są bardzo dobre. Także to tak to się ma. Coś się źle tu ustawiłem, ja? A równo zabierać, to później się równo ustawia wszystko. Nie daję do góry dwóch rzędów, tylko jeden, bo co? Bo no, to są 150, one są bardzo bujające, nie? I nie mam możliwości, żeby... Mam takiego małego Piotrka, Snopka. Wiecie, jak jest ciężko, jak się robi na ładowarce praktycznie większość rzeczy turem i później <laughs> jechać na pole i ładować czymś, co ma sprzęgło i musisz <laughs> stopować, a nie, że puszczasz gaz i ona ci staje? No, jest bariera jak cholera, wam powiem, bo naprawdę, jak się człowiek już przyzwyczai do bezstopniówki, to już nie ma odwrotu. Zwłaszcza przy takich pracach jak to.
A tego kiedyś jak jeszcze jakiś ciągnik się kupi, za tego John Deere'ka może z turem, jak będzie rozwinięte jeszcze bardziej gospodarstwo, nie wiadomo co podczas pokaże, jeszcze trochę pożyje. A nuż, może za 20 lat będę miał 200 hektarów. Będzie potrzebny drugi ciągnik z turem, większy. To wtedy się weźmie na bezstopniówce. Nigdy nie wiadomo, co życie przyniesie, nie? No może nie będę miał w ogóle hodowli. Wszystko się okaże, ale nigdy w życiu nie wiadomo, nie? Trochę się tu poległo, widać. Zresztą omucone jest, ale nie ścięte. No jęczmień, tak się dzieje, no. No to nie pierwszy raz takie rzeczy się dzieją, nie? O, widzicie. Jeden mniejszy, bo po prostu... Oj, trochę za mocno go uderzyłem. Jeden mniejszy, bo na koniec wywaliłem, już nie miałem więcej co doprasować, a ja nie lubię jeździć ze słomą w komorze, bo kiedyś mojemu koledze w czasie jazdy, przez to, że ta prasa była rozgrzana, zapaliła się, nie? Słoma w komorze. Także ja tam staram się zawsze wywalić wszystko, nie? A ten mi pokazało, pamiętam wczoraj akurat to było pierwszy, no jeden z tych pierwszych. To ten jest zbity na 150%, <laughs> bo tak mi zaciągło taki kawał takiego ten. No, jest zbity. Widzicie? Ten ma 150, a ten, no nie wiem, taka stówka max. Jest różnica wielkości. I chyba go teraz włożę tego małego, żeby później... Nie no, tyle nie wejdzie. Niestety tyle nie wejdzie, kurczę.
I ten by był 11. Chuj, spróbujemy włożyć wszystko. Tak mówiłem na początku, że nie, nie, ale chuj. Zrobimy to. A ten jeden mały chyba go wezmę w krokodyla i chuj tyle to przejedzie. No bo przecież nie będziemy tu po dwa snopki jechać jak głupki, nie? Się boję, że ten tak nie może być, chociaż zapierać się zapiera, ale kurde. Ale spaść nie spadnie. Jakby co, to ja to będę pasował, ale nie będę nagrywał tego, bo mi się nie chce. Wiecie, o co chodzi. Bezpieczeństwo ponad wszystko. A ja jestem fanem BHP, więc... O kurwa. Mi nawet się nie uginają te snopki. John Deere pompa za słaba chyba. Ja pierdolę. <laughs> Ale snopki zajebiste, nie? Się chłopy w ogóle nie uginają. Zajebiście zbite. Ani się nie wbije go. To nawet dobrze. I się tu włoży jednego. Kurwa, jakbym miał pasy, to by nic nie dało i tak. <laughs> Powoli się pojedzie, to się przejedzie. Nie. O. W ten sposób się zapierają i z tej, i z tej, i więcej już nie mogę tak robić. Tylko z przodu i z tyłu mogę po dwa. A tak to na środek, bo musi się zapierać, nie? Jeżeli snopek się nie zapiera, to pierwsza rzecz, żeby miał spaść, nie? I załadowane. Dlatego wezmę to sobie w ten i szybko przelecimy. Bo już go nie będę miał gdzie do góry wyłożyć. Za bardzo. O, zgnieciemy na maksa i pojedziemy. Bo nie jestem tu w stanie. Nie będę tu specjalnie jechał jak głupi.
Jadymy. Na chwilę nie... A nie jest napompowana, to dobrze. Nic się nie buja. Wszystko się trzyma. Jeszcze tylko zaraz stanę. Pasami zepnę i można jechać, nie? Wiadomo. Widzimy się w domu. No i już w domku. Dało się dojechać.